Ciężko tu znaleźć nawet jedną rzecz taką, na której można by się skupić. Bo po prostu jest ich tyle, że nie wiadomo, o czym opowiadać. Cześć, witajcie na kanale Last Urbex. Dzisiaj mamy dla Was coś fajnego. Opuszczony domek razem z pojazdami. I jak możecie już zauważyć, za mną stoi ciągnik Ursus, także będzie trochę motoryzacji i przejdziemy po tym domu, pokażemy Wam, co tam się znajduje. Także co, zapraszamy na materiał. Także witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy dla Was taki fantastyczny domek. Kawał drogi przejechaliśmy, żeby się tutaj dostać. Powinno być pozostałości dużo w nim. Aczkolwiek nagrywamy to bez zaglądania na początku, co tam jest. Także idziemy na żywo to, co widzimy. Także dwa maluchy stoją na pewno, a tam jest ciągnik jeszcze. Z tego, co się dowiedzieliśmy tutaj od sąsiadów, to mieszkała tutaj pani Irka, która zmarła w podeszłym wieku i już nie było nikogo, komu mogłaby to zostawić.
Ale to są dwa domy w sumie jakby.
No, na to wychodzi, że to są w sumie dwa domy. Ja od razu może na początku te maluszki nakręcę, żeby później już do nich nie wracać. Także w stanie już dość ciężkim są.
No.
Tutaj jeszcze jakaś maszyna rolnicza. Na jakieś koło pasowe coś. No i tu mamy drugiego. One są nawet w podobnym kolorze, te maluchy.
No i dwa takie same.
Dwa takie same, no można powiedzieć. Niezła gratka dla kogoś, kto tam...
No z tego to już nic nie zostało, kuźwa, wszystko wypieprzyli.
Wiesz co, czy ja wiem? Jeszcze dałoby się go może odratować.
No czy ja wiem.
A na pewno byłaby to skarbnica części.
Pogadaliśmy trochę z sąsiadem tutaj z okolicznego domu i powiedział nam, że grasują tutaj złodzieje i rozkradają to wszystko. Dlatego też przyszedł sprawdzić, kto tutaj się kręci.
No i porozmawialiśmy sobie z nim. No i z tego, co nam powiedział, też patrole tutaj przejeżdżają policji nieraz. A tutaj mamy Ursusa. Faktycznie, ale super sprawa. Pamiętasz, żebyśmy mieli kiedyś ciągnik na filmie?
Wiesz co, chyba nie.
Chyba jeszcze tego nie było, no. Dokładnie, to tak zaczęliśmy trochę od motoryzacyjnej strony. A za chwilę wejdziemy sobie do tych domów. Zobaczymy, co tam się znajduje. Ciągnik, o, ciągnik jak wygląda, że jeszcze mógłby odpalić nawet.
Ty, a tu jest na nim tabliczka, pisze tutaj jakieś imię, nazwisko, gospodarstwo rolne.
O kurczę, faktycznie, to mogło być tak, że sygnowany był ten ciągnik
On tylko zależy. Tak, tak. No, tak.
i zgadza się imię z tą panią?
To znaczy on jest na jakiegoś gościa, nie na panią.
Aha, no to być może to jest ta mąż tej pani.
No tak, no tak może. Być może.
Także ostatnia osoba, która tu mieszkała, to była właśnie ta starsza pani. Tutaj mamy jeszcze jakąś furmankę.
O, ale
Zagracone to jest troszkę. Tam się raczej nie będziemy pchać, bo same śmieci są dookoła.
Właśnie chcę latarkę wziąć.
Także no rozkradają to ludzie, mimo że jest to naprawdę w oddali wszystko. A mimo to potrafią tu przyjechać i po prostu rozbierać te maluchy i ten dom na części.
Tu masz jeszcze jakieś przyczepki.
No już idę zobaczyć. Tutaj jakaś komórka, drewno na opał. No i Patryk mówi o przyczepie tutaj jeszcze. W sumie nie jednej.
Co? Ja ogólnie to czytałem, że musimy trochę szybko to nagrywać, bo będzie ten film trwał godzinę, nie?
No w sumie racja, dobra. To trochę się z tymi maluchami. O kurczę.
A tam jakieś rowery jeszcze.
Rowery są, no faktycznie.
Kurde, ale gratu.
I nie tylko rowery. Wiesz co, ja bym na chwilkę tylko podszedł tam. Tam stoją jeszcze jakieś maszyny rolnicze.
No faktycznie, no.
Dobrze, że to doświetlisz trochę. Może zobaczymy tutaj. Ja cię kręcę. No naprawdę. Pełno rowerów i jakichś maszyn tutaj. No tu może być ciężej widać, aczkolwiek myślę, że uda się to zobaczyć na filmie. Dobra, to co? Lecimy do domu?
No, myślę, że tak.
Także znowu nas troszkę nie było. W sumie mnie, ale ja to czekałem na cieplejsze dni, żeby w końcu wrócić.
Fajne sanki w ogóle.
No wszystko tu jest starodawne takie po prostu. Także te dwie przyczepy jeszcze tutaj.
No to tam jeszcze coś się ciągnie.
Tam się jeszcze coś ciągnie, no.
No cholery wiem.
Dobra, to chodźmy może faktycznie do tego domu teraz. Kurczę, ten ciągnik jest po prostu super.
To widziałeś?
Tak, to jest ręczna <laughs> kosiarka do trawy. No ale ten ciągnik jest mega. Chyba ktoś mu rozrusznik ukradł. <laughs> Faktycznie. Patrz, jak ludzie potrafią wynosić wszystko, no nie mogę. Ekstra. Mieliśmy chyba kiedyś taki. Dobra, prowadź do tego domu może, nie?
Ale czekaj, czyli to nie jest dom ogólnie. Tak?
Nie, to nie jest dom. To była po prostu taka komórka.
No dobra, wiem. Wiem, ale myślałem, że to jest dom po prostu.
Nie, nie, bardziej stodoła po prostu taka.
Ty, ale tam się ciągnie coś na górę jeszcze, stary.
No strych jakiś leży.
Dobra, to słuchaj, to spróbujemy może tam wejść i nagramy to na końcu jako bonus. Także jest tam trochę rzeczy na pewno. Ciekawe, co znajdziemy, ale może wiesz co, chodź do tego domu teraz.
Powiem ci, ciężko się tu chodziło.
Dużo śmieci, bardzo dużo.
No, myślę, że tu też będzie podobnie w tym domu.
Tak, ale jeśli na placu jest tyle rzeczy, to wydaje mi się, że w tym domu na pewno też będzie ich dużo.
No, tylko już widzę, że będziemy po śmieciach chodzić.
No.
O Jezu, no. Najgorzej.
Tak tragicznie.
No. Powiem ci, że tak.
O Boże.
Kurde. 2012.
Tak, kalendarz jest 2012, ale my tu mamy po prostu no pół metra śmieci pod nogami. Dobra, skierujmy się w którąś stronę. Dawaj, idziemy tu.
No, tragedia. Ja nie lubię takich domów, ci powiem. Nie lubię takiej graciarni. Ostatnio też chodziłem po takiej graciarni, tam w tym domu właśnie z maluchem, nie?
No, no.
To też do cholery się nie dało po prostu.
Wiesz co, to słuchaj, musimy robić tak, jak coś gadamy, to nie idziemy.
No.
Bo później nasze głosy się nakładają z odgłosami śmieci.
Dobra, to i tak.
Także w ogóle tutaj segmencik jakiś jeszcze z jakimś szkliwem. No multum, multum rzeczy. Tutaj mamy jakiś piec też. Leży na nim wszystko po prostu. Ciężko tu znaleźć nawet jedną rzecz taką, na której można by się skupić. Bo po prostu jest ich tyle, że nie wiadomo, o czym opowiadać. O kurczę, co my tu mamy? Dobra, zobaczmy dalej.
To jest spiżarka.
No i teraz tak, tutaj jeszcze jakiś obrazek wisi. Ale tam dotrzeć, no to ciężko by było przez te wszystkie śmieci. No i
Nie no, powiem ci tragedię.
stojak na maszynę do szycia. Coś a la Singer. Zapach też już jest tutaj taki niemiły.
Powiem ci, że na tyle kilometrów też kuźwa żałuję.
Czy ja wiem?
Ja wiem, no te auta są spoko, ale kuźwa.
Dobra, czekaj, podejdę tu jeszcze na szybko. Jak już
Że jak się wymieniasz za takie <laughs> lokalizacje, a dajesz jakieś fajne, no to naprawdę kuźwa.
nie wymieniam się, tylko gość sam zagadał. No i akurat to dał po prostu nam. Dla mnie ten dom ma jakiś urok jednak. No śmieci jest dużo, ale...
Śmieci. Mówię, żeby nie nadepnąć na szczura, nie?
<laughs> Szczura. Czekaj, bo teraz to cię słychać nie będzie, tak się oddaliłeś. O. Dobra, z jednego pomieszczenia wyszliśmy.
Nic sensownego nie ma. Oprócz jakichś mebli, telewizora, same śmieci.
No dobra, no ale to wiesz, no. Jak już... Kurczę. Jak już tu dotarliśmy, no to głupio by było tego nie pokazać po prostu. I tu widzę jedną ciekawostkę. Nie mówię o tym telewizorze. Też jest fajny. I ogólnie w szafach jest trochę rzeczy. Ale ja tu widzę tą ciekawostkę.
Jak?
Widzisz, co to jest?
Album ze zdjęciami?
Album ślubny. No ciekawe czy...
Mhm.
O kurde.
Ktoś chyba ślubu jednak nie wziął.
No szkoda. Myślałem, że będą tu jakieś ładne stare zdjęcia. No ale nie wyszło, no.
No nie.
W każdym razie taka rzecz, która od razu rzuca się w oczy. I w ogóle... Czekaj, muszę się wycofać trochę. Także jest w sumie tragedia, ale to pomieszczenie ma takie dziwne sufity. Dziwny sufit, takie sklepienia w dół. Troszkę to dodaje takiego klimatu temu pomieszczeniu. No i co, wychodzi na to, że zostało nam chyba jeszcze jedno pomieszczonko. Czekaj, bo i tak cię nie będzie słychać. Deptam po takich śmieciach, że...
No na strych weszłem, ale w sumie to nic nie ma ciekawego.
Dobra, okej, zobaczymy.
Słabiutko, słabiutko. To jest jeszcze jakieś przejście.
Czekaj, wejdę do końca i zaraz to...
Ty, tu są jakieś dziwne beczki, kuźwa. Co?
Ło. Czekaj, czekaj, zobaczmy, co tu się dzieje w ogóle na tym strychu. Tu jest pełno siana i znowu pełno różnych tutaj klamotów.
Ja znalazłem piec gazowy. A butle. Nie chcesz?
<laughs> Ta. Nie wpadnij gdzieś tam. Już tam idę do ciebie.
Aha, tu jest ogrodę jakieś. Tak, tu są jeszcze worki.
Dobra, to idę, okej. I za chwilę tu wrócimy, bo też znalazłem coś fajnego.
No zobacz, tu masz ten.
O, to już niepewnie ta podłoga wygląda.
Ale to dziwnie pachnie tutaj.
Tak, to masz. No, tutaj masz właśnie na jakieś plony worki.
No.
Zresztą tutaj nawet jest jeszcze jakieś żyto czy owies na podłodze. Nie wiem naprawdę, co to jest.
Ktoś chyba tym piecykiem sobie tu dogrzewał to wszystko, nie?
Wiesz co, być może, być może. Tutaj jeszcze taka stara waga. Wiesz, być może ta osoba sprzedawała te rzeczy.
No wiesz, no jakiś rolnik na pewno.
Plony. Tutaj jeszcze w szafach jakieś kolejne dziwne urządzenia. No pachnie po prostu wsią tutaj. Wiesz co?
Co?
To są włosy czyjeś, prawdziwe.
No może.
Widzisz, nawet widać, gdzie są ucięte. To akurat troszkę niepokojące jest. I tu są kolejne? Nie wiem. Dziwne odczucia mam, jak na to patrzę. Właśnie tam chciałem iść. Widzisz, co tam jest w kartonie?
O kuźwa! <laughs> Ty, ale znalezisko dobre.
<laughs> Ja już to wcześniej zauważyłem, ale mówię, przejdę tam do ciebie. Oż kurde.
No, szkoda, że niepełne.
Także kolekcja puszek.
No.
<laughs> No, ale
Nie wiem, czy ktoś to zbierał, no.
nie wiem, ale najlepsze jest to, że ja w ogóle no Tatrę kojarzę, ale tak poza tym to ani jednego piwa stąd nie kojarzę.
No.
Może jakieś zagraniczne czy coś? Nie wiem naprawdę. <laughs> Także to jest nasz skarb. I w sumie teraz możemy wyrąbać jakiś tytuł specjalny. Znaleźliśmy skarb i takie tam.
Oj, także no mnóstwo, mnóstwo śmieci.
Ten świeci, świeci, śmieci.
Wiesz, że nie nagrywałem już długo i znowu mam taką lekką tremę.
Nie.
Tutaj, kurczę, znowu jakieś dziwne urządzenie. Do czego to jest, to nie wiem.
Nie wiem.
Wygląda jak jakaś spirala, coś się potem sypało.
Dobra, schodzę stąd, kuźwa, bo nic tu nie ma.
No, dla ciebie nic nie ma, dla mnie jest na przykład.
No dla mnie tam jest, o. Balon do bimbru.
No, coś tam może być jeszcze. Tu są butelki zresztą jeszcze zapakowane po jakichś kubusiach.
No, widziałem.
Dobra, teraz możemy spróbować zobaczyć ten strych w takim razie. Jak mówiliśmy, że już go zobaczymy. Także masz rację, no tego tak domu zaśmieconego już nie pamiętam. Chyba nie byliśmy aż tak.
Tragedia ci powiem.
Jeszcze jakiś stół warsztatowy. To bardziej pomieszczenie jako warsztat służyło.
Tu jest coś, jakaś maszyna dziwna.
Dziwna maszyna. No dobra, no to...
Znaczy dziwna, no dla mnie.
Ach, kurczę. Nie no
Ostrożnie, bo nie czuję się tu zbyt stabilnie.
ja praktycznie wyryłem przed chwilą. Nie no, tu stropy masz betonowe to.
No dobra. Najwyżej polecimy.
Czekaj, już wchodzę. Już ten film trochę trwa, dlatego będziemy powolutku kończyć. <laughs> Nie wiesz, co to jest?
A nie wiem, no skąd ja mam wiedzieć, ja na wsi nie byłem.
A nie kojarzysz u Piotra na hali? U szwagra?
Aha, no dobra, może i faktycznie.
To jest taki młyn jakby do rozdrabniania. Pod spodem są wyloty na jakieś worki.
No tak, faktycznie.
I można było tu coś, nie wiem, mielić, rozgarniać.
Nie skojarzyłem, no.
No i tu jeszcze tylko wam pokażemy cała beczka. Ale to już chyba łupiny są tylko. Nie ziarno, tylko po prostu albo tak wyschło.
No bo już tak wyschło.
Ja, jaka stara wanna w ogóle. <laughs> Gdzieś? No powiem ci, klimat ma.
No nic, chociaż te maluchy były spoko.
No to racja, akurat ten niedostatek w tym domu, ten bałagan i wszystko, to chociaż wynagrodziły te samochody tutaj, ten ciągnik. No to co? Wychodzi na to, że chyba będziemy się z wami żegnać. Także dzięki za odwiedziny, zostawcie łapkę albo suba, komentarz, chętnie pogadamy z wami. I co, trzymajcie się, do następnego.